Ratuj Bożenkę! Błagam! Nie, nie do mnie! Bandyci wzięli Bożenkę! Pomocy!
Jeszcze moment i mięsko gotowe.
Niezła uczta. Skąd wzięliście tyle mięsa?
A łazi tu pełno świniaków, tośmy se jednego upiekli.
Chcesz kawałek? Starczy dla wszystkich. Nie skorzystam, dzięki.
Twoja strata. Kajus, ukrój nam jeszcze po kawałeczku.
Nie! Nie! Nie pozwalam! Upiekli Bożenkę! Dranie!
Znowu on. Mało mu!
O co chodzi?
Zabili Bożenkę! Upiekli ją! Dranie!
A ten znowu swoje. No nie ma co, no trzeba mu przylać, no. Kajus, Jakob, brać go!
Nie! Nie ma tak! Pomocy!
Nic wam nie zrobił, zostawcie go.
To my po dobroci, prosiaczkiem chcieliśmy cię poczęstować, a ty tak? Nie będzie nam przybłęda rozkazywał, lejmy go!
Nic ci nie jest?
No nic, ale Bożenka, ola Boga, upiekli ją.
Musiałeś bardzo kochać tę świnkę.
Kto ty jesteś?
Jestem Geralt z Rivii.
Ja jestem Jątek z... z no, no, no stąd, no.
Sam mieszkasz w tej wiosce?
Są w domach i Flap, i Hagel, i Bebon. Nie widziałem tylko Klausa i Igora.
Kim są Klaus i Igor?
No Igor to ten głupi, co trawy jadł, a Klaus to sołtys. Każdy zna Klausa. Ale gdzie oni, to nie wiem. Pewnie zabrały ich te czary świń.
Świnie są magiczne?
Są. Sam zobacz.
Dobrze. Obejrzę te prosiaki.
No dobra.
Niby normalna świnia, ale medalion szaleje. Jątek miał rację, jest zaczarowana. Ta, bez wątpienia to magia.
Jątek?
No.
Świnie rzeczywiście wyglądają na magiczne.
No bo... No, czary były. I no, ich pozamieniało wszystkich.
Czyli te prosiaki to pozamieniani ludzie.
No, a co żeś myślał? Pomóż, odmień ich.
Co zamieniło ludzi w świnie?
No czary. Dałem Igorowi klucz, a on zabrał wszystkich i poszli.
Jaki znowu klucz?
No ten, masz. On otwiera dom wieprza.
Skąd masz ten klucz?
Znalazłem. Pokazałem Igorowi, a on...
Obejrzę sobie z bliska ten dom wieprza. Gdzie on jest?
No tam, za górką. Idziesz, idziesz, a potem jest. Rozumiesz?
Znajdę.
Na niego!
Nie podoba mi się to. Mówię wam, zmywajmy się stąd.
Pierdol, tylko podaj mi coś ciężkiego. Świnie chcą wziąć.
A to kto?
Nakrył nas! Brać go!
Razem! Zabij go! Klucz od Jątka rzeczywiście pasuje.
Ślady wielu osób i czegoś ciężkiego. Medalion wibruje, czyli ta świnia też pochodzi z wioski. Zaraz to brzmiało... Ty mnie, ty mnie rozumiesz? No dobra, spróbujmy. Jedno chrumknięcie na tak, dwa na nie. Jasne? Dobra, pogadajmy. Jątek wspominał, że we wsi brakuje tylko zielarza i sołtysa. Pewnie jesteś jednym z nich. Ty jesteś Klaus, sołtys wsi? Jesteś miejscowym zielarzem. Słyszałem o tobie. Igor? Miło mi. Jestem Geralt. Poczekaj tutaj, muszę się rozejrzeć. Do zobaczenia. Było tu co najmniej kilku ludzi. Jestem z powrotem. Wyciągnę. Wiesz, co to za... Czy jesteśmy w świątyni? Do zobaczenia. No to już wiem, skąd nazwa Dom Wieprza. Na dnie została złota moneta. Tutaj musiało leżeć złoto.
Na koszuli są przetarcia od trawy, a pod spodem leży torba na zioła. To pewnie tego zielarza Igora. Było tu co najmniej kilku ludzi. Coś Jestem z powrotem. Wyciągnę. Nie wiem, ile tu siedzisz, ale pewnie jesteś głodna. Mam tu dla ciebie coś dobrego. No, widzę, że ci smakuje. Dobra. Leżało tu złoto. Wiesz, co się z nim stało? Hmm, muszę o tym pogadać z Jątkiem. Wydaje mi się, że już wiem, co się stało. Jesteśmy w świątyni, w której leżała balia pełna złota. Jątek znalazł klucz i pokazał go wieśniakom, a oni połasili się na skarb. Ale nie wiedział, że złoto może być chronione klątwą. Żeby się jej pozbyć, trzeba będzie odnieść złoto. Muszę spytać Jątka, może wie, gdzie ono jest. Ta przemiana wygląda na złośliwą klątwę, albo rzuconą tak nieporadnie, jakby ktoś to robił stopą.
Ratuj ich, bo ich wyrżną! Pomocy, ratuj! Ratuj ich, bo ich wyrżną!
To już ostatni, wioska jest bezpieczna. Na razie. Jątek?
No?
Wiem już, co stało się z miejscowymi. Padli ofiarą klątwy.
Aha, i co? Możesz ich odczarować?
Tak, ale będziesz musiał mi pomóc.
No, no dobra.
To kradzież złota wywołała klątwę. Wiesz, gdzie ono jest?
Schowałem.
Trzeba odnieść je na miejsce i muszą być przy tym wszyscy mm, mieszkańcy.
Oho, y, czyli co?
Weź złoto, a ja zbiorę świnie. Spotkamy się przy młynie i razem pójdziemy do domu wieprza. Powinno się udać.
Uratujemy ich! Wezmę złoto!
Muszę jakoś zagonić prosiaki na miejsce. Może akcji? Ruszajcie pod młyn, świnki. Zaczekajcie tam na mnie. Ruszaj się, tłuścioszku. Dalej, panie świnia.
Są wszyscy, poza Igorem.
Igor na nas czeka. Pamiętaj, żeby na miejscu odłożyć złoto tam, skąd je wzięliście.
Ty bierz świnie, ja niosę i odkładam.
Ruszajmy.
Ruszajmy!
Ruszajcie się!
Ja gotowy, możemy iść.
Potwory zrobią im krzywdę! Idziemy, ha!
Poczekaj!
Znowu jestem sobą. Dziękuję ci.
Jeszcze nie pora na radość, policzmy ludzi.
Prawie wszyscy są. Dziękujemy ci, białowłosy.
Jątek bardzo mi pomógł.
To przecież Jątek przyniósł klucz.
Pewnie wiedział, że złoto jest przeklęte, dlatego nie chciał z nami iść.
Ale ja nie. To, to Igor! Igor chciał!
Nie wykręcisz się, Łajzo! Brać go!
Ratunku!
Kto pierwszy podniesie rękę na Jątka, straci ją.
Spokojnie, my tylko tak.
Jeszcze nas to dziwadło pochlasta. Chodźmy stąd szybko.
Uff, dziękuję.
Lepiej nie wracaj do wioski, to się może źle skończyć. Znajdź sobie jakieś inne miejsce.
E, no, ten... No dobra.